Apostoł Paweł w drugim liście do Koryntian, w drugim rozdziale powiedział, że pisał do nich z głębi serca, pośród wielu łez, nie aby ich zasmucić, lecz aby poznali nader obfitą miłość, jaką żywił do nich. I Biblia to Boże Słowo skierowane do nas z głębi Jego serca. Posłuchaj dziś tych słów. Prawo bowiem życiodajnego ducha w Jezusie Chrystusie uwolniło cię od prawa grzechu i śmierci. No, gdy samolot stoi na pasie startowym, nie jest w stanie wznieść się w górę z powodu prawa grawitacji, które mu to uniemożliwia. Gdy jednak nabierze sobie właściwej prędkości, pokonuje prawo grawitacji i wznosi się w górę na skrzydłach prawa unoszenia. No Biblia mówi, ale dla was, którzy boicie się mojego imienia, wzejdzie słońce sprawiedliwości z uzdrowieniem na swoich skrzydłach. No podobnie prawo ducha życia w Chrystusie Jezusie uwolniło ciebie od prawa grzechu i śmierci. Gdy Bóg umieścił ciebie w Chrystusie, jakby w samolocie, uniósł cię ponad prawo grzechu i śmierci. Tak? Prawo grzechu i śmierci wciąż działa na ziemi. Należą do nich choroby, grzech oczywiście, przedwczesna śmierć. Jednak przez to, że znalazłeś się w Chrystusie, zostałeś uwolniony spod ich wpływu. Więc dzisiaj wierz i deklaruj, że jeśli duch tego, który wzbudził Jezusa z martwych, mieszka we mnie, wtedy ten, który wzbudził Jezusa z martwych, ożywi i moje śmiertelne ciało przez ducha swego, który mieszka we mnie. Pamiętaj, że żyjesz na tym świecie, ale nie pochodzisz z tego świata, jesteś z innego świata. Działa w tobie prawo ducha życia, dające życie twojemu duchowi, twojej duszy i twojemu ciału. I chcę, abyś o tym pamiętał w tym tygodniu.